Witam wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku. Właśnie kurier przywiózł ser. Ten, co wczoraj brakował. Ale nie wiem, czy dzisiaj będziemy otwierali, bo ja dzisiaj późno wstałem o dwunastej, a na trzecią mamy jechać na ważenie. Tak więc, tak więc dzisiaj koniec zakładu. Tak więc nie opłaca się już dzisiaj otwierać. Dobra, Misza teraz jedzie na pocztę, bo jakaś paczka mu no, zginęła, czy nie wiadomo gdzie jest. Ma tracking number z Chin, coś sobie zamówił sam przez Polskę. Kurde, nie wiem co za kombinacja, to nie ma prawa dojść.
Z Allegro.
No, ale jakoś dojdzie. Musi ją...
Z Allegro, z Allegro mam z lokalizacją w Chinach.
Dobra. Australia sprząta chodnik. A ulica prezentuje się tak.
E, znalazłem pocztę międzynarodową, ale będę potrzebował ciebie, no bo to jest na ciebie wysyłka przecież.
Aha, aha.
I, i o pierwszej jest y, koniec przerwy.
Ale wiesz co, nie chce mi się dzisiaj jechać.
No dobra, to pojedźmy jutro.
Pojedziemy jutro.
Przyniosłem węgle, bo ty słyszałem, potrzebujesz.
Ale nie, nie, myślałem, że do grilla, bo jak mi mówiłeś, że...
To nie, nie takie.
Nie! Jakie węgle przyniosłeś? Kole?
Energetyki kole z kawą. Strasznie dziadostwo, ale ja montaż męczę i potrzebuję.
Nie, ja takich rzeczy nie tykam.
Ja też nie, ale montaż robię i potrzebuję, stary, po prostu. Mam jeszcze kawę w zamrażarce, też do montażu, bo to długie godziny.
Misza, ale czy ty, kurde, zdajesz sobie sprawę, że my na trzecią jedziemy na basen? Na ważenie?
Że mnie to przeraża.
Słuchajcie, ktoś mi napisał w komentarzu po, poprzedni, po poprzednim filmem, żebym zabierał te krzesła i postawił ładne stoły i zrobił te burgery no bardziej profesjonalnie. I ja wam powiem, ja mam piękne stoły z nierdzewki z burtami popakowane, nowe, czyli mogę je sprzedać jako nowe lub mogę sam ich używać. Jadą do mnie maszyny profesjonalne tutaj do street foodu, ale sytuacja jest taka, że kambodżańska wolność gospodarcza pozwala mi na to, abym mógł się spróbować w taki sposób, że stawiam nawet parę krzeseł, robię to tak z nieładem, z czego mam, to co mam, tak używam. Jadą do mnie też takie pojemniki fajne na warzywa, że tam pod spodem mogę lód dorzucić, że to wszystko będzie z nierdzewki elegancko stało, ale póki co chcę wypróbować, czy to w ogóle będzie schodzić, czy przychodzą tutaj ludzie, co z tym całym lockdownem, czy to się będzie opłacało. Jeżeli tak, to wystawiam te maszyny. Jeżeli nie, to maszyny jako nowe idą na sprzedaż. Nie chcę ich używać, bo wiadomo, już raz używane to już nie jest nowe, tak? Póki co mam to wszystko ładnie popakowane, poskładane.
A część jeszcze nawet nie dojechała. Tak więc tu jest odpowiedź dla tego człowieka, który mi ten komentarz napisał. Pewnie napisał w dobrej wierze, więc nie mam pretensji, tylko wyjaśniam. A jeżeli ktoś był w Azji, to wie, że takie kurcze prymitywne i prowizoryczne fast foody to jest tutaj norma i nawet czasem, jak jest coś za dobrze zrobione, to odstrasza klientów w sensie takim, że no, że cena i tak dalej i ludzie, którzy tutaj przyjeżdżają, chcą poczuć takiego klimatu, takiego luzu, takiego bałaganu. Dużo osób takich jest, z wieloma ludźmi rozmawiałem, oni wolą pójść na taką kuchnię uliczną, na takich, takich prowizorycznych stolikach usiąść, czują taki klimacik, klimacik wolności, nie? Tak to wygląda, tak więc wyjaśniam sprawę. Jeżeli będą te burgery i hot dogi szły i tam jeszcze maszyna do kebaba jedzie, to wtedy będziemy robić to dużo bardziej profesjonalnie, takie na wózkach wszystko z nierdzewki, no to wiadomo, lepiej to wygląda oczywiście, nie? I dla mnie wygodniej to do składania, bo wjeżdżam wózkiem do środka później i po sprawie. Tyle, tyle a propos, a propos tych wyjaśnień i dzisiaj wielki dzień ważenia. Słuchajcie, jadę z Miszą na pocztę, bo się okazało, że ta paczka, co wysłali, jest na mnie i muszę ja się osobiście pojawić. Jedziemy na jednym motocyklu. To wam może trochę miasta nagram.
O, no, no, no. To ma mieć teoretycznie pięćdziesiąt watów mocy, ale e, no nie.
Małe to jest. Dużo mniejsze niż to, co ja ci wtedy zamówiłem.
Małe to jest. No, no to jakiś albo...
Widzisz, dlatego cena, Misza. You get what you pay for, stare amerykańskie powiedzenie. Masz to, za co zapłaciłeś.
Zawsze jest to jakiś backup.
No tak, tak, tak. Lepiej mieć niż nie mieć.
Jakie przejścióweczki fajne.
Dobra, jedziemy.
Mikro, mikro, mikro.
No nic no. No, na pewno.
Ale przyda się. Byle się nie zepsuło, nie? Jesteśmy na przy starym budynku poczt po francuski. Ja sobie wyjdę tutaj na zewnątrz, niech Misza podjedzie i mnie zgarnie. Ładna okolica.
Ale wątpię, żeby tu było deklarowane pięćdziesiąt watów. Natomiast no ładuje, więc coś tam zawsze.
Ładuję telefon, to zawsze się przyda, nie? To i GoPro też powoli naładuje.
No pewnie. No nie jest to panel podstawowy w moim przypadku, więc spoko.
Tak.
To jest taki, wiesz, backup.
Zapasowy. Przyjechali goście.
Goście, goście.
Weź sobie krzesło i siadaj tu obok mnie.
To się nazywa znęcanie nad... Przemoc w rodzinie to się nazywa. O, sorry.
Jebnie deszczem dzisiaj?
Słucham?
Jebnie deszczem.
Słuchajcie, odebrałem pranie. Odebrałem pranie i co dalej? I dalej jedziemy na basen do mojego kumpla. Tam weźmiemy wagę, tam się zważymy i zobaczymy. Słuchajcie, dojechaliśmy teraz do Palmowego Raju. Jeżeli chcecie zobaczyć jakieś fajne przeróbki czy, czy parodie z moim udziałem oraz innych vlogerów, zapraszam na kanał Palmowy Raj. Link będzie pod spodem. Zawsze go miałem zareklamować, zapominałem. To takie na, na luźno. A gospodarz jest zajęty teraz, także poczekamy na ważenie. Rozmawia teraz przez telefon z kimś, ważna rozmowa. I zaczynamy dzisiejszą imprezę po ważeniu. Zobaczymy, kto wygra. Mam nadzieję, że ja, ale nic nie jest do końca nigdy powiedziane. Będzie ważenie.
Tu kolega otworzył sobie sklepik, widzicie? Takie ma produkty. On bardziej na włoskich się skupił, ale też ma jakieś polskie sprawy. Sery i wędliny. A tutaj przetwory, między innymi przetwory od Marcina. Także Marcin, widzicie, tu już u mnie będzie kolejny miał punkt odbioru, ma tam jeszcze jednego kolegę tutaj, no i oczywiście tam inne. Mówię na razie tych, co my tutaj się znamy i co mogę wam pokazać. Czyli był bar, Polacy szybko się dostosowują, bar nie może pracować, robimy sklepy, ja też u siebie otwieram sklep. Oczywiście to też taka koncepcja. Przyjdzie ktoś, będzie spod lady, czy, czy normalnie piwo, czy kieliszek, czy jakiś koktajl. U mnie będzie taka sama koncepcja. Zjeść też będzie można cały czas. Do tego burgery, hot dogi, polska kiełba, pierogi, to co będę od Marcina mógł wziąć, że tak powiem, garmażeryjnie. A ja przywiozłem trochę kiełbasy, kiełbasy na grilla i tam innych spraw. Także Misza z Marcinem, naszym kucharzem, bo też tu jest, po pas pieprz. Marcin! No, jadą po węgiel do grilla. Tutaj przyjechali butle gazowe wymieniać na kuchnię. Słuchajcie, i to jest ten gentleman, którego mówiłem, z reguły nie nagrywam, ale nie ma problemu, to dzisiaj się będziemy właśnie ważyć. Marcin tutaj, właściciel tego przybytku, gdzie często bywamy i czekamy, aż skończy tam biznesową rozmowę, ma na moment przerwał i, i co? Ważenie i bal! Słuchajcie, kolega już kończy, za minutę ważenie, później grill, impreza, basen, ale to wszystko zapraszam już w następnym odcinku. A jeżeli macie jakiś niedosyt, to oglądajcie filmy archiwalne z Chin, Laosu, Tajlandii, Indonezji, Malezji, Singapuru i tak dalej, tu z Kambodży oczywiście. Łapka w górę i do następnego odcinka. Pozdrawiam, cześć!